O, tu mamy pelerynę.
Zrobimy tą pelerynę na bank. Piękna.
Krzysztof, mam coś dla ciebie specjalnie.
Krzysztof, w przeciwieństwie do Małgosi, nie wygląda na zachwyconego.
Krzysiu miał niezły ubaw z tego, co ja tam wyciągnęłam. Ale przynajmniej to tak rozluźniło atmosferę i się fajnie bawiliśmy na samym początku. Można było się pośmiać.
O kur... No nie, no nie, no nie, akurat nie.
Body i sukienka nie były moim zamierzeniem, to był efekt szufli. Po prostu zebrałam wszystko, co było po drodze na wieszaku, bo już mi się kończył czas.
No nie wiem.
Przepraszam. Nie wiem, co to jest, bo takie były kolory fajne. Uuu. Proszę ciebie, w takich kolorach na pewno cię nie było.
No nie. I chyba nie będzie.
Jeżeli dobierałabym takie kolory, bardziej skupiłabym się oczywiście w makijażu. Natomiast nigdy w życiu nie wybrałabym czegoś takiego w swojej stylizacji.
Adrian, co ma być istotnego w tej stylizacji?
Ja.
To wiemy na pewno. Masz odmienić wizerunek Małgosi.
A tak, widziałeś mnie kiedyś w czymś takim?
Tak? Pozwolisz mu na to? Chyba tak, nawet chyba ostatnio na jakimś festiwalu. <laughs> Czyli rozumiesz, na czym polega zadanie.
Tak.
Moi drodzy, uwaga!
To jest piękne.
Styliści Joasia i Anita. Kochani, macie godzinę na to, czas start.
No, godzina.
Godzinę. Godzinę? To ja myję włosy przed wyjściem.
O, to jest fajne. To jest fajne. To jest coś takiego niby jeansowa kurtka, ale jednak taka tweedowa. Ale wyglądasz jak miś, duży miś. Nie.
Nie, no wygląda jak...
Nie, to nie jest dla ciebie. Idziemy w marynarki. Początki współpracy nie były łatwe, no bo tutaj nastąpiło zderzenie jakby architekta wnętrz z projektantem, tudzież stylistą.
Zaszalała z kolorem.
No ale doszliśmy do jakiegoś wspólnego mianownika.